Zaczynamy! Play the Arena! Oh yeah. Zaczęliśmy od piątej. Czerwone spodenki to jest oczywiście Edzio, czarne spodenki Kora. Zaczyna od kicka, Edzio. O, od pierwsze raz. wysokie kopnięcie, tak jest. Tak, próba Hegika w wykonaniu Kora. No właśnie mówiliśmy o tym, że on naprawdę potrafi to robić. Mamy też pierwsze kopnięcie na łydkę ze strony Edzia. To potrafi być naprawdę niebezpieczną bronią w momencie, w którym. Zostanie zadane kilkukrotnie. I kolejny high kick, Koro. Ale widać tutaj dużą intensywność od pierwszych sekund tego pojedynku. Edzio chce wybierać presję. Tego pola nie chce oddawać Koro. Szuka dystansujących uderzeń Koro w tym pojedynku. Aby utrzymać zdala od siebie Edzia, aby nieco uspokoić ten pojedynek. O! Teraz okrężne kopnięcie na głowę. Tak, ładnie to wyglądało. Natomiast widać w taktyce Edzia, że będzie okupywał łydkę swojego przeciwnika. To jest świetna recepta, bo w momencie, w którym zawodnik. Nie o, ale już jest uczulony na to Koro. Zleżeli się teraz panowie kopnięciami w locie. Jeden i drugi nie chce oddać miejsca. Jeden i drugi wciąż chce zająć się tylko klagonu. Tak, ciężko jest powiedzieć, kto tutaj narzuca presję, bo jest ona naprzemienna. Przewaga warunków fizycznych jest widoczna, jeśli chodzi o te centymetry Kora. On stara się z tego korzystać, natomiast no nie jest to łatwe przy tak nastawionym ofensywnie jedziu. On cały czas szuka tej presji, nawet kosztem przyjęcia jakiegoś uderzenia, ciągle rusza do przodu. Musimy Państwu powiedzieć taką tajemnicę Poliszynela, że tutaj jest nieprawdopodobnie gorąco na tej hali i obawiamy się o kondycję zawodników, ponieważ my ledwo tutaj siedzimy, a teraz bardzo ładny lewy Kora i wydaje mi się, że każda minuta walki będzie dużo cięższa niż normalnie. O naszą kondycję też się obawiamy. Patrząc na temperaturę, natomiast ten pojedynek naprawdę intensywny od pierwszych sekund. O, chyba z Edziem Koro. Bardzo ładny prawy, ale to już kolejny prawy, kiedy Edzio próbuje kopnąć Kora. Tak, i ponownie, ponowił dwójko. Bardzo ładna akcja. Szuka bardzo często zmiany pozycji też skoro wtedy z odwrotnej pozycji z prawą nogą z przodu szuka krótkiego kopięcia. Właśnie przednią nogą na głowę. To jest akcja, która jest przygotowana w asortymencie, jeśli chodzi o koran na ten pojedynek. Wydaje mi się, że Edziu zaraz będzie próbował owalenia, ponieważ zainkasował już kilka ciasów na twarz. Nie jest w stanie dosięgnąć Cornela, który ma dużo większy zasięg, który jest dużo wyższy. Tak, już znacznie widać bardziej po nim trudy pojedynku. Mówię tutaj o Edziu. Który już nie narzuca takiej presji teraz stoi plecami Kolejny przy klatce. Temy. Bardzo ładnie znajduje się Koro. Cały czas dystans. Pięknie, pięknie, Ponowienie prosta akcja. Prosty. Jak snajper Koro cały czas czeka i kiedy tylko Edge w jakikolwiek sposób próbuje go uderzyć kontroluje go prostymi. Bardzo dobre wykorzystanie wzrostu. Niezwykle istotny element. Oddawanie pola. Kiedy oddał właśnie tempo tego pojedynku, presję, korobi Edjo znacznie opada szybciej z sił w tym pojedynku. Ostatnie 5 sekund, także będzie miał 90 sekund, aby nieco wyrównać <grym> oddech, złapać ponownie odpowiedni ry... Teraz jeszcze szarża! I mamy półtorej minuty przerwy. Na Koniec pojazd. pierwszej odsłony. No, panowie naprawdę pokazali tutaj ogień. Natomiast widzieliśmy w tej ostatniej akcji, że Edzio będzie polował na te krótkie sierpy, że on skraca dystans, wkłada w nie dużo siły. Jeszcze nie widzieliśmy, żeby trafił mocno Kornela. Kornel trafia dużo częściej, ale jeżeli Edzio chociaż raz tak mocno mu przyłożyć z bliskiej odległości, to może się dziać. Zobaczmy zresztą powtórkę. Kapitalnie korzystał z tych kopnięć frontalnych, dystansujących. Dodatkowo dokładał okrężne kopnięcia na głowę, więc różnorodne kopnięcia. To z kolei angażuje defensywę Edzia, który musi być czujny i na dole, i na górze. Widzieli Państwo to kopnięcie, ten hajki, który tylko palcem omsnął się po głowie Edzia. Miał sporo szczęścia Piotrek, że w tym momencie nie otrzymał mocniejszego kopnięcia. Tak, musimy też zwrócić uwagę z jaką precyzją bije Koro, te ciosy naprawdę dochodzą do twarzy jedzia. co ciekawe zastanawiam się dlaczego zrezygnował z okopywania tej przedniej łydki, bo na początku pojedynku wydawało się, że zdaje to egzamin. Ja mam pewien pomysł, zazwyczaj zawodnicy rezygnują z tego w momencie kiedy pierwszy raz ich przeciwnik zablokuje i wtedy zaczyna wszystko boleć. To zachowa więcej sił. Tak jak wspomnieliśmy, jest tutaj nieprawdopodobnie gorąco. Nieprawdopodobnie i zawodnikom będzie ciężko walczyć przez całe 9 minut. Nie przypominaj, nie przypominaj o bo nasza temperatura też rośnie Marku, 10 sekund, do końca że będzie czerwony. wielki ręcznik papierowy teraz, żeby się wycierać. Jest to tak gorąco, więc co dopiero mają powiedzieć zawodnicy? Ostatnie 5 sekund drzewy za moment. Rozpoczynamy rundę drugą. Na świeższego pod koniec pierwszego starcia wyglądał zdecydowanie Koro. Ale czy to jest e, prawda? Czy jednak e, to jest nasze wrażenie złudne? Czy Edzios złapie? Kolejny bieg i będzie potrafił jeszcze zaskoczyć. Kora odpowiedź poznamy za chwilę. Filipek I mówił, ruszaj. trenując z jednym i z drugim, że Edio jest dużo silniejszy od Cornela, więc jestem ciekawy, kiedy Edzio zacznie swoje zapasy. Właśnie I w właśnie tym momencie. w tym momencie, proszę Państwa, ale obroniona próba sprowadzenia. Tak trzeba spać na rożnika. Podpowiedzieli mu na pewno, że próbuj. Spróbował, odbił się jak od ściany, ale kto wie. Natomiast brakowało ciosów przy tej akcji. To było tylko sprowadzenie praktycznie od razu bezpośrednio w nogi. Dosyć łatwe do rozczytania dla Zabnika, który ma obronić taką akcję. Zdecydowanie znajdujący się pod dystansem, Koro miał łatwiejsze zadanie. Teraz... O i te... o! O! Trzy I są zawsze prosił o trzy słowa, a teraz został trzy bomby na twarz. Aż go wjeło, wpadł na siatkę, ale wrócił. Wrócił do wrócił, pojedynku, jest, walczy jest, po... dalej. Ale poczuł krew, poczuł krew Koro. Teraz nie powinien odstępować Edzia i kolejna próbuję próba założenia jest! Pięknie te trzy słowa to Edio obalił Cornela i teraz kontroluje go w parterze. Dwie minuty do końca rundy. Świetna, świetna pozycja dla Edia. Kapitalnie ściągnie no go, ale próbuje wstawać po posiadce Koro. Poszedł po tułów, potem wykorzystał jeszcze haczenie. Taki mało widoczny element, natomiast to było kluczem przy skutecznym wprowadzeniu, ale błyskawicznie wiecznie powraca na nogi Kora. Tak, Koro poczuł krew, widać to, że zaatakował dużo mocniej. Edzio teraz nie obalił i myślę, że Koro zaraz wystrzeli jakimś ekwilibrystycznym kopnięciem z kapoery. To, co jest warte i godne uwagi, jeśli chodzi o Kora, on się nie spieszy w tych akcjach ofensywnych. On wie, że każde skrócenie dystansu to jest szansa dla Edzia, który może poszukać sprowadzenia. Także ta walka toczy się głównie poza dystansem Kora, chociaż cały czas na presji. Tak, jestem mile zaskoczony postawą Kora, bo wygląda jak doświadczony zawodnik, właśnie. Potrafi wyczekać moment, nie idzie na wariata i. Bardzo dobrze prowadzi ten pojedynek. Natomiast zaczynam widzieć to po Edziu, że chyba nie chce inkasować tych ciosów. Widać to po jego reakcjach, że kiedy tylko koro podnosi nogę, od razu automatycznie pochyla swoją głowę, co notabene może skończyć się źle, jeżeli koro to odkryje. Bardzo sprytnie. Przed momentem też koro wyprowadził takie niskie kopięcie w okolice łydki, takie stopujące nogę wykroczną zawodnika, który chce wybierać presję. Teraz próba, natomiast już te nogi zostają za Edziem. Nie ma takiego odpowiedniego rytmu. Piękne kopnięcie. Okrężne kopnięcie na głowę. Po raz kolejny po zmianie pozycji w wykonaniu Kora. Ale mimo wszystko Edzie nie odpuszcza. Teraz zajmuje centrum oktagonu. I pr... Tylko no... Samo zajęcie centrum niestety nic nie da w tym momencie. Ale przypomnijmy, około 30 sekund temu Edzio wyleciał z takim mocnym prawym sierpowym. Nie trafił, ale wydaje mi się, że to jest recepta na skrócenie tego dystansu. Jeżeli chce osiągnąć sukces w tej walce, musi trochę Edzio zaryzykować, bo... No Koro na razie ma wrażenie, że... Przeważa, przeważa w tym pojedynku. A runda to zdecydowanie runda o. do jednej bramki. Tutaj więcej akcentów e, znacznie po stronie Kora. Praktycznie bez momentu zagrożenia, poza tym sprowadzeniem, które błyskawicznie obronił. E, powrócił I na nogi. I piękny hajkik na zakończenie rundy, ale. I sędzia Jarosz kolejny raz przewraca nam zawodnika w swojej kariery. Dobrze, dobrze, że to nie doszło do żadnej kontuzji, bo nie widział tej nogi sędziego Koro, ale chyba wszystko jest w porządku. Kapitalnie kopie te okrężne kopięcia. To takie, nawet bym powiedział, question markiki brazyńskiego Kopnięcie, gdzie markuje Dokładnie. wyprowadzenie nogi gdzieś w okolice dolnego, dolnej części korpusu, by później właśnie wystrzelić wysokim kopnięciem. Zobaczmy teraz powtórki. I to był ten prawy, który zdecydowanie zamroczył Edzia. Pięknie w tempo na cofce trafił. Edzio niepotrzebnie się też tak z głową do przodu. Zobaczmy, jego lewa ręka była zdecydowanie za nisko. A Koro niczym snajper ustrzelił rywala, ale nie dobra tego go skorczy, więc przyznajmy, że Edzio naprawdę bardzo ładnie był w stanie to wybronić. I to jest właśnie ta akcja, o której wspominam. Markowanie gdzieś, kopięcia na dolne partie ciała, by później wystrzelić na głowę. Defensywna, defensywa zgubiona, chociaż ta ręka cały czas blisko głowy, jeśli chodzi o Edzia. Natomiast musi być Edzio czujny w tym pojedynku, bo te nogi śmigają. Czy to na korpus, czy na nogi, czy na głowę. To również męczy. Cały czas ta świadomość, że zawodnik może zaskoczyć w każdej płaszczyźnie. Tak, tutaj Edzio musi spodziewać się niespodziewanego. Bardzo trudno walczyć z takimi zawodnikami. Eee, teoretycznie jest poukładany, ale takie sztuczki potrafią naprawdę napsuć krwi zawodnikowi. Nie wiem, czy Państwo widzieli, ale w narożniku Edzia Sebastian Przybyć, Krystian Kaszubowski, wielkie gwiazdy KSW, to oni mu podpowiadają. Łatwo jest nam powiedzieć, że Edzio musi zaryzykować, bo to wiemy my, to wiedzą Państwo. Natomiast wykonać to przy takim poziomie zmęczenia jest zdecydowanie trudniej. Niemniej jednak Piotrek Bylina musi się rzucić na Edzia, musi spuścić ten dystans, bo te kopnięcie w końcu dojdzie do głowy o, i od razu i to nie do końca fair play, bo było zbicie piątki, było zbicie piątki które przeistoczyło się w cios prosty. Ale musi, musi właśnie takich akcji szukać Edzio. Iść cały czas do przodu, nawet kosztem przyjęcia czasu, poszukać sprowadzenia. W stójce tego pojedynku nie wygra. Jest za duża dysproporcja, jeśli chodzi o świadomość umiejętności obu zawodników. Teraz trafił lewym Edzio, ale uznajmy to powiedzmy to głośno. Minęło 26 sekund i myślę, że Edzio stracił naprawdę potężne zapasy paliwa na te pierwsze akcje, a niewiele z tego wyniknęło przed momentem widzieliśmy kolejna zmiana pozycji Kora. Już błyskawicznie ta noga frontalna pracuje na korpus. To też kupi defensywę Edzia, kiedy raz jedna, raz druga noga znajduje się z przodu. Nie wie w którą stronę zabrać siedzio z ewentualną próbą sprowadzenia. Po raz kolejny. Na odejściu dobre akcje Bardzo Kora czasami sierpowymi. Zgadza się, tak. Ale to Edzio omsknął głowę swoją pięść ledem sierpowym. To jest to o czym mówiliśmy. Natomiast Koron ma. Oj, piękna bazą. akcja! Po... Ale zablokowane. Zablokowane. Mimo wszystko ten prosty doszedł do celu. Odskoczyła ta głowa Edzia, ale ustał to kopnięcie, natomiast to jest już taka mocno świecąca na czerwono lampka ostrzegawcza dla Edzia. Kolejna taka akcja może zakończyć się widowiskowym nokautem. Mówimy, tak że w ostatniej walce Kora nie pokazywał zbyt dużo kopnięć, to dzisiaj daje nam tego naprawdę bardzo dużo. Pytanie, czy w końcu uda mu się zrobić tak idealnie czysto, ale nos Edzia właśnie widzimy już zakławiony, rozbity. Zwróćcie uwagę na to, jak reaguje już teraz w tym momencie na każdy przyruch, na każdy ruch biodra Kora, Edio, mając świadomość tego, jak bardzo bolą te kopnięcia frontalne i jakie niebezpieczeństwo niosą za sobą te okrężne kopnięcia na głowę. Jest ostrożny już w defensywie. Już nie ma takiej presji tego ciągu, który widzieliśmy na początku trzeciej rundy. Tak, ręce są już niżej, bo chronią brzucha. No i te kopnięcia frontalne również e, odkładają się, jeśli chodzi o wydolność. Łada, łapanie kolejnych. O, I do piękna akcja, ale przytomnie zachował się Edzio i szedł pod ciosami. Bardzo ładnie to zrobił. Ma 50 sekund Edzio, aby skończyć kora. Wydaje nam się, że to jest ostatnia chwila i ostatnia szansa dla Piotrka. Ale Kapitan. pięknie wspina Prawo się po siatce, koro. koro. Tak Wykorzystał siatkę jako ten element, który pomógł mu powrócić na nogi. Teraz jeszcze odpycha rywala, wydłuża e, dystans. E, Ciężko wyobrazić sobie scenariusz, w którym jeszcze Edzio tutaj e, potrafi odwrócić losy tego pojedynku. I czy Koro zaryzykuje? Czy pokaże nam jakieś piękne kopnięcie na sam koniec? On wie, że raczej ma tę walkę. Czy będzie jeszcze chciał dać show? Myślę, że ma duszę showmana, więc możemy spodziewać się wszystkiego. Ostatnie 15 sekund walki. I kolejna piękna akcja. Ja chciałbym tylko wspomnieć dla fanów MMA, że ta akcja zapoczątkowała koniec Benila Dariusza w walce z Charlesem Oliveiro. Teraz Edzio kolejny raz obalił, ale zdecydowanie za późno. Zdecydowanie. Mamy koniec tego pojedynku. Dwóch mistrzów Polski na Spotkało się w klatce Fejmu, ale tylko jeden mógł wygrać. to który? To Zrobił, widząc to Państwo raczej na swoim obrazku, bo tylko jeden się cieszy, a drugi jeszcze nie to z maty. Kapitalny występ, jeśli chodzi o Kora. Duża świadomość, wyrachowanie, konsekwencja, jeśli chodzi o te akcje stójkowe, i wydaje się, że pełna dominacja na przestrzeni trzech rund. Miał drobne akcenty w tym pojedynku. Edzio, jeśli chodzi o próby sprowadzeń, natomiast w stójce zawodnikiem zdecydowanie lepszy był Kora. Na początku dużo się działo, więc zobaczmy powtórki. To był ten lewy hak poprawiony od razu lewym, prostym. A tutaj z drugiej strony prawy i prawy prosty. Bardzo dobre przygotowanie Cornela. A przypomnijmy, to jest zawodnik, który chciałby w przyszłości zawalczyć, uwaga, z Józefem Ratanem. I myślę, że dzisiaj wykonał kawał roboty, żeby do takiego starcia doszło. Gigantyczny krok w tę stronę, zdecydowanie. Przypomnijmy, Joseph wszystko widzi, on wszystko widzi, więc na pewno widział również to starcie. I być może taki pojedynek zobaczymy na fejmie przyszłości. Sędzia Jarusz już gotowy, Edzio podpornie wycieńczony, a koro tańczy Bawi na środku, już do Dokładnie. To raczej pokazuje nam, jaki obraz miało tarcie.. O cóż to. Posłuchajmy. Panie i panowie, za nami pierwszy pojedynek historycznej gali Fame Friday Arena 1. Sędziowie byli jednomyślni. Zwycięzco. Przez jednogłośną decyzję sędziów. Zostaje. Kornel, koro, rege!